Swagger down the street with your red lips and
Dobry wieczór, z tej strony Mati, Symulatory Strzelanki. Zapraszam na sto czternasty, dokładnie, dokładnie tak, sto czternasty odcinek, odcinek z gry Fortnite. Będę grał sobie tryb rankingowy solo. Że zapraszam do gry ze mną. No, sorry. Zapraszam was do oglądania mojej gry. A, czekajcie, jeszcze muszę naprawić przyciski, bo tu się też popsuło coś. Z dźwiękami niestety. Hmm. Właściwości, nie mogę tego zrobić. Dźwięk, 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 dźwięk. Nie działa to. Jejku. No, nie ma dźwięku, czekaj.
E, macie pięć minut na to, żeby dać subskrypcję z dzwoneczkiem i łapkę w górę.
Daj minutę, muszę to naprawić. Dźwięku nie ma.
Założę się, że w ciągu pięciu minut nie zostawicie subskrypcji, łapki w górę i dzwoneczka na moim kanale.
Czekaj, to tu się da zrobić. Bardzo dobrze, tu jeszcze muszę zmienić. Dać subskrypcję. Hmm. Nie mogę tego zrobić. Mhm. Ok, teraz już działa, wszystko naprawiłem. Także git, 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 spoko, spoko. Także nie zapomnijcie o subskrypcji mojego kanału z dzwoneczkiem i łapką w górę pod tym odcinkiem z gry Fortnite, bo to mnie motywuje do działania, tworzenia nowych filmów na moim kanale, na przykład Fortnite'a i innych gier i live'ów również. No i serdecznie zapraszam też do obserwacji mnie na moich mediach społecznościowych, na moim TikToku, Instagramie i Snapchacie. Będziecie mieli wszystkie e, linki podane w opisie pod odcinkiem z gry Fortnite, do mojego Snapchata, do mojego Instagrama i TikToka będą oczywiście linki w opisie pod odcinkiem z gry Fortnite. No i będą też nazwy e, i moja nazwa do Snapchata też będzie podana w opisie pod odcinkiem z gry Fortnite. No i też zapraszam też na grupę na widzów kanału Mati Symulatorki na Facebooku, który będzie też link w opisie pod odcinkiem z gry Fortnite podany. No i też na grupę Widza Matiego na Discordzie, który, do której będzie też link w opisie podany pod odcinkiem z gry Fortnite. No i też mój e-mail kontaktu miejscowy to mateusz kuta praca małpa w p kropka p l. Jeśli chciałby z mną ktoś skontaktować, to będzie też podane w opisie pod odcinkiem z gry Fortnite. Także życzę miłego oglądania. Zobaczymy, ten odcinek potrwa, ale myślę, że niedługo i później robię live'a od razu z automatu. No.
Marcel, nie wbijaj, dobra? Teraz nie ma czasu na to. Ja teraz robię live'a, a nie, znaczy robię odcinek, a nie to, co powiedział przed chwilą. Ejku. Mm. Dobra, czekajcie, zamknę okno, bo nie będzie można. Dobra, jestem z powrotem. Przepraszam, lecimy. No to A F K, że nikt nie wbijał. Dobra, mam A F K, nikt nie będzie wbijał już przynajmniej do ekipy. Bardzo dobrze. Dobra, lecimy. Gdzie polecimy sobie? No możemy polecieć na... A, dawajcie na wojownicze włości. No, ja tam lubię lecieć na różne miejscówki. Różne lubię, różne miejsca, także... Na wojownicze włości możemy jak najbardziej polecieć. Może lecimy tutaj, zobaczymy jak to pójdzie. Wojownicze włości nie polecieliśmy, ale to dobrze, bo tam lubię tą miejscówkę. No zobaczymy jak nam pójdzie. Musimy Aresa zabić, czyli boga wojny. Zobaczymy jak tam pójdzie z Aresem. Mam nadzieję, że nie dedniemy tak szybko. Mhm. Rękodzieło jest dobre akurat. Rękodzieło bym nie wyrzucał.
No. Banan bogów też jest bardzo dobry, także... Czemu to się nie da budować? A da się, dobra. Myślałem, że się nie da. O Jezu. Pod taba mam edytowanie, ale tab też jest dobry. Bym powiedział. Że walczymy, bierzemy sobie nasze tutaj beczki, no i jedziemy z bossem. Dawajcie bossa, ja tam nie czekam. Walczymy z bossem od razu, bo dedać to bym nie chciał. Znaczy chciałem powalczyć z bossem, bo... Dobra, dawajcie wyzwanie tam. Lecimy już z tym bossem. Jest prosty ten boss, nie jest trudny w ogóle, tak damy radę. O nie! Leży! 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 Dobrze! Zabity! Zatopiony! Nie! Nie pozwolę! Dedaj! Dedaj, sługo! Dobrze, zginął. O nie. Dobrze. Leży. Ten też. Oj. Nie. Leży. Myślałem, że zabiją mnie już te sługi. A teraz Aresem musimy walczyć. Ej, Aresa łatwo załatwimy. Ares nie jest jakiś mocny. No. Banana muszę jeszcze raz zjeść, bo nie zjadłem go. Jemy. Teraz go zjadłem dopiero. Tak go nie miałem. Hm. Jedziemy z Aresem. Ale dostał, ale dostał, ale dostał mocno już Ares. Jest na dedówie. Dobra, leży. Ale Ares jeszcze nie leży. Tylko sługi leżą. Aż Ares będzie dead. Leży, zabity, haha. Ale łatwo z Aresem było. O, ale łatwiutko z Aresem sobie poradziłem. O, Ares łatwy był, no to nie jest trudny boss, łatwy boss. Ciekawy jestem, czy chyba Zeusa. Ej, Zeusa by nikt nie wziął, mi się wydaje jeszcze. Do Zeusa możemy iść w sumie. Ej, to chodźcie na Zeusa. Zeusa jeszcze możemy załatwić. Ej, ja w ogóle muszę uciekać stąd, bo ja mam... <clears throat> Widzę <clears throat> słabo trochę z lutem.
Czy nie słabo z lutem, ale po prostu... Jeszcze graczy tu mam, nie, świetnie. Jeszcze gracze tu są. Nawet widzę jakiegoś gracza jednego. Nie wiem, czy dobrego, czy słabego, ale gracza. Który tu gdzieś se idzie. Gdzie on jest? Chyba dobry. Dobry z niego gracz. Albo i nie. Nie wiem, ale się boję go. Ja się go panicznie boję. Dawaj, chodź tu. Gumijagut, skok. Dostał. Leży. Załatwiony, dobrze. Zabiłem go. Załujał, zabiłem go! Dead no. Bardzo dobrze, zabity. Zatopiony. Och, jaka ulga. Myślałem, że nie. Ja myślałem, że go już nie zabiję, ale zabiłem go i bardzo dobrze. I mamy jeszcze dobre rękodzieło do tego, dostaliśmy od niego. O nie, pułapka to była. Nie, drugi jeszcze był. Najgorzej, nie. Ale pech, ale pech. No tylko nikogo tu nie będzie, on mi to już załatwi. No nie, świetnie. Świetnie. A może platynę jeden dzisiaj, platynę jeden bijemy dzisiaj. Ej, myślę, że może to jest szansa na platynę jeden. Bijemy diamenta niedługo. Ale szybko. A sezon, wiecie o tym, że to niedługo się kończy? No w maju. Mam tylko miesiąc do tego sezonu kolejnego. Chyba dwudziestego drugiego maja jakoś się kończy ten sezon, ten obecny, jakoś tak. Także, no. Także jeszcze trochę pogramy z, no, tych. Ustawię live'a, przygotuję i idę zjeść kolację i wtedy możemy live'a robić. Ale nie jakiegoś długiego, okej? Bo ja się muszę wyspać, bo jutro mam sprawdzian z fizyki, nie z fizyki atomowej. Bym dobrze myślał na te sprawdzianie. Dobrze moja głowa myślała. No właśnie, a nie była cała zmęczona. Tak nie może być. Tego live nie będzie dzisiaj z Fortnite'a trwał jakoś długo. Sorry, miał być osiemnasta trzydzieści pięć, ale go nie było. Jakoś nie chciałem ochoty robić tego. Lubię nagrywać, bardzo lubię, ale muszę pilnować widzów z godziną. No.
To obiecuję, że będzie live dzisiaj, będzie. Może nie długi, ale będzie. Jutro będzie dłuższy, obiecuję, że jutro będzie według punktualnej godziny. Nie tak jak... No nie, on grilli tańczy, ja ty... Uciekam stąd, żeby praw autorskich nie dostać. Bo Grilli ma prawo autorskie, wiecie o tym. Grilli ma prawo autorskie, ta muzyka. Znaczy ta piosenka. To ma... Gri... Grilli ma prawo autorskie. Mhm. To ma prawo autorskie. No, Grilli ma prawo autorskie. Dobra, gdzie lecimy? No nie wiem, możemy polecieć na... Na zaświaty, dawajcie na, na tego. Na Hadesa. Mam ochotę na Hadesa. Albo na Cerbera, no podstępny przejścia, dawajcie na Cerbera. Cerber ma dobrą pompę mocną, na Cerbera, którego możemy pokonać, później jeszcze iść na Hadesa i załatwić i mieć P M a, nie? Mocnego. No tak. Banan. Wziąłem banana, żeby już dead. Chcę sobie zjadłem banana, bo chciałem ten efekt.
Przecież tego gracza. Bossa uruchomił, co za gracz. Przecież. Myśli, myśli, że mnie zabije jakiś boss. No myśleć. No tak. No dednie. Dobra, no dead. Dawajcie wilki, jedzcie go! A nie tej, że się na mnie rzucał. Jezus. Dawajcie wilki, bijcie go! On jest poddany. On tu jest dead. Gdzie jest ten gracz? O nie, serwera muszę pokonać. O nie, zabił mnie, kurczę, pieczone, ale deadłem. Słabe to było. Oj, bardzo słabe. O, słabo to wyglądało. Słabiutko.
Dobra, lecimy dalej. Dawajcie, dawajcie, lecimy dalej. Ile ten odcinek trwa już? No, dwadzieścia minut to też jedna gierka i koniec. Robimy live'a, ok? No to zjeść kolację jeszcze chciałbym, więc... Hmm.
Dobra, lecimy, dawajcie. Lecimy z giereczką. Zobaczymy ostatnia. No właśnie robię live'a planujemy, nie? Fortnite'a i obiecuję, że za tydzień live tak powinien być o tej osiemnastej trzydzieści pięć, dobra? Obiecuję, że tydzień będzie tak powinien być. Bo widzę, że już nie, większość czasu niestety live'y pojawiają się w różnych godzinach, nie wiem dlaczego. Nie utrzymuję po prostu tego czasu. Sorry, ale no. Jeszcze muszę się wykąpać. No nie, no sorry, no nie, nie wiem. Um. Um. Ech, kurde. Także gramy tą giereczkę i kończymy odcinek, dobra? Żeby ten odcinek był gdzieś długi, żeby sobie można go spokojnie wrzucić na YouTube'a i live'a będziemy robić, dobrze? No. Ustawimy live'a, przygotujemy transmisję i później idę zjeść kolację i live robię. Mhm. Ach. Hmm. Zeusem, bo pójść. No i tak pójdę na niego.
Witam serdecznie, witam serdecznie. Dzwoni Afrodyta.
Dobra, dawajcie na Zeusa. Ja się tam nie poddam, będę z nim walczył. Leży. Walczymy z Zeusem. No nie wiem, widzowie, dobra, no. Dedłem. Trudno. Eee. Pech totalny. Wychodzimy, kurcz. Ciągle dedłem.
Dobra, moi drodzy, to koniec tego sto czternastego, dokładnie tak, dokładnie tak, sto czternastego odcinka z gry Fortnite. Mam nadzieję, że odcinek się podobał, graliśmy solo rankingowe. Solo, nawet dobrze nam poszło, nie było źle. Trafiliśmy blangę platynę jeden, ale się nie udało. Także teraz zapraszam was na live z gry Fortnite za chwilę, za ileś tam minut. Dziękuję za oglądanie. No i nie zapomnijcie o subskrypcji mojego kanału z dzwoneczkiem i łapką w górę pod tym e, odcinkiem z gry Fortnite, bo to mi motywuje do działania i tworzenia nowych filmów na moim kanale. No i pomagacie bić mój cel, czy pięćset subskrypcji do końca kwietnia tego roku.
Swagger down the